Cześć, z tej strony Przemek, witam Was na moim kanale. Dzisiaj w końcu opowiem Wam y, o tym zbiorniku morskim. Y, stoi tutaj już od paru miesięcy, cały czas mnie korciło, żeby Wam coś pokazać. Jednak y, zbiornik musiał dojrzeć. Y, w międzyczasie testowaliśmy tutaj też y, nową lampę Skylight, która świetnie się spisuje, a o tym za chwilkę. Y, no cóż, sam zbiornik to akwarium o wymiarach sześćdziesiąt na długość, czterdzieści pięć na głębokość i pięćdziesiąt centymetrów na wysokość. Jest to akwarium ze szkła OptiWhite o grubości dziesięć milimetrów. Z tyłu jest wbudowany komin. Komin jest dlatego wbudowany, że mamy tutaj pod spodem sampa. Samp odpowiada nam za, tutaj za filtrację i mechaniczną, i biologiczną. W sampie znajduje się póki co jedna komora z kulkami z Maxspecta. Na wierzchu mamy kulki Magic Ball z Aquella. Wiadomo, kulki z Maxspecta, filtracja biologiczna, kulki z Aquella mechaniczna. W kolejnej komorze znowu mamy kulki z Maxspecta i troszkę Live Biofila, który tutaj posłużył jako taki napęd tej filtracji. Kulki były zabrane z mojego drugiego zbiornika morskiego jako złoże takie już dojrzałe. Tutaj ten baniek zasiedliliśmy szybciej po prostu bakteriami nitryfikacyjnymi. W tej drugiej komorze jest również odpieniacz białek Bubble Magus C trzy i pół. W kolejnej komorze miało być refugium, ale borykam się tutaj z niskimi nutrientami raczej, więc z refugium póki co zlikwido-, więc z refugium póki co zrezygnowałem. Refugium to właśnie taki obszar w, w sampie, w którym mamy makroglony. Świecimy tam normalnie światłem białym czy jakąś słodkowodną lampką i te glony sobie rosną i wyciągają nam N O trzy i P O cztery z wody. Tak jak mówiłem, ja tutaj te, te parametry mam bardzo niskie, także zrezygnowałem z tego. Być może w przyszłości będzie to potrzebne. Na razie nie jest. No i w ostatniej komorze mamy pompę obiegową z Aquanovy Marine Pump. Co do modelu to już nie pamiętam, jaki tutaj jest, ale Aquanova póki co spisuje się całkiem nieźle. Jest tutaj też kontroler, można sobie kontrolować jej mocą. W samym akwarium mamy dwie pompy cyrkulacyjne. Jedna to jest Jebao S L W dwadzieścia, druga również jest z Aquanovy, dosyć duża. Fajnie tutaj to wszystko buja. No i na górze oczywiście świeci nam lampa Hyperspot R S. Świecił u mnie przedpremierowo, dostałem jeden z pierwszych egzemplarzy na testy. Póki co lampa sprawuje się naprawdę świetnie. Nie mamy tutaj efektu disco, są świetne refleksy, lampa jest mocna. Na samej górze właśnie mam akropory. Po około dwóch tygodniach widzę już bardzo minimalne przyrosty, mogę porównać sobie na zdjęciach, szczególnie podstawki zaczynają się zalewać, więc to świadczy tylko o tym, że, że lampa naprawdę daje radę. Świecę tutaj około, łącznie około dziesięć jedenaście godzin, pełną mocą i pełnym spektrum świecę około y, trzy godziny. To jest spektrum podobne do świetlówek oraz metahalogenów. Dlaczego takim spektrum? Ponieważ akropory można znaleźć na głębokości od jednego do piętnastu metrów. Tam dociera praktycznie pełne spektrum, dużo czerwonego światła, oprócz oczywiście niebieskiego. Stąd właśnie, właśnie takie, takie parametry tego światła na trzy godziny, około piętnastu tysięcy kelwinów. Czemu nie świecę tak cały dzień? No, ponieważ mamy tutaj również inne, inne koralowce, L P S-y i, i miękkie. One w naturze znajdują się znacznie głębiej, tam gdzie najczęściej dociera tylko niebieskie światło. No i po prostu świecenie pełną mocą, pełnym spektrum mogłoby im tutaj zaszkodzić. Stąd y, przez trzy cztery godzinki mamy takie mocne światło, a reszta y, harmonogramu y, to pełna aktynika. Jeśli chcielibyście się więcej dowiedzieć y, szczegółów technicznych na temat tej lampy, to jakiś czas temu nagrałem film y, z Karolem z firmy Skylight na jej temat. Karol świetnie tam opisuje wszystkie parametry techniczne tej lampy, także jeśli chcecie o tym posłuchać troszkę więcej, to zapraszam Was do tego filmu. Link zostawię na dole w opisie i teraz możecie zobaczyć kartę u góry po prawej.
Tak jak Wam przed chwilą wspomniałem, jeśli chodzi o życie, to właśnie jest to rafa mieszana, czyli mamy i koralowce miękkie, i L P S-y, i S P S-y. S P S-y z naciskiem właśnie na akropory, które tutaj, które tutaj znajdują się na, na górnej półce. Jeśli chodzi o życie, to chciałbym zrobić Wam z tego osobny film, także nie będę tutaj się za dużo nad tym rozwodził. Obsada ryb jest dosyć skromna. Koralowce to, no to już Wam wspomniałem. Skała Arca Aquatics Marco Rocks, sklejona, tak jak to mam w zwyczaju, klejem cyjanoakrylowym i wacikami kosmetycznymi. Właśnie chciałem taką aranżację pnącą się w górę z miejscem na, na te S P S-y. Mi się podoba coś innego niż zwykle można zobaczyć w akwariach morskich. Jeśli chodzi o dojrzewanie tego akwarium, zbiornik został zalany pod koniec czerwca i zostało tam wrzucona, wrzucona i została tam wlana cała butelka A T M Kolonii. Są to bakterie takiej amerykańskiej firmy, które pozwalają nam na zasiedlenie zbiornika natychmiast po wlaniu tychże bakterii. Ja postanowiłem tutaj wpuścić molinezję. Molinezję oczywiście wcześniej zaaklimatyzowałem. Tutaj taka ciekawostka, jeśli ktoś z Was wcześniej nie wiedział, molinezje mogą żyć w wodzie słonej również. Oczywiście jeśli kupujecie je w, w sklepie akwarystycznym i pływają one w wodzie słodkiej, to ta aklimatyzacja jest, musi być naprawdę długa. Powinno to być przynajmniej dwadzieścia cztery godziny takiego powolnego dolewania im tej wody morskiej. I takie molinezje wpuściłem tutaj właśnie po dwudziestu czterech godzinach aklimatyzowania ich do sampa. Oczywiście te bakterie wcześniej wlałem i tak sobie to funkcjonowało parę tygodni. Później dostałem jeszcze błazenki, wpuściłem te błazenki tutaj. Wszystko sobie fajnie razem żyło. I stopniowo zacząłem tutaj właśnie wrzucać koralowce. Najpierw miękkie zoantusy, kilka takich łatwiejszych S P S-ów, hystriksy, seriatopory. Teraz jak znajdę, to pokażę Wam kilka takich ujęć z tego początku funkcjonowania akwarium. No nie było kolorowo, troszkę plag przeszło to akwarium i sinice, i, i, i okrzemki, i, i kto wie co jeszcze tam było. Robiłem sobie spokojnie podmiany wody, cały czas czekałem, aż to dojrzeje. Czekałem, aż skała mi się zasiedli glonami wapiennymi. Kiedy tych alg wapiennych było już całkiem sporo, postanowiłem zmienić obsadę S P S-ów właśnie na, na akropory. Tamtych S P S-ów się pozbyłem i przyszły czas na akropory. Przyszedł czas na akropory właściwie.
Na ten moment y, troszkę walczę z takimi brunatnymi nitkami y, na, na skałach. Ta skała nie jest taka idealnie czysta miejscami. A poza tym akwarium y, nie, nie sprawia mi większych problemów. Najbardziej się cieszę właśnie z tych akropor, że one żyją, y, w nocy świetnie polipują i, i nawet widać u nich przyrosty. Y, do tego kolorów nie tracą, także jestem pełen nadziei, że, że wszystko będzie ok. Jeśli chodzi o chemię, to używam tutaj soli Red Sea Coral Pro. Sól ta ma bardzo mocno podwyższone parametry, bo K H u niej to dwanaście, gdzie zalecane jest siedem i pół do ośmiu chyba. Jeśli nie, to poprawcie mnie w komentarzach, ale na pewno około ośmiu jest zalecane. Wapń ponad czterysta pięćdziesiąt i magnez też około czterysta pięćdziesiąt ma ta sól. Sól ta zalecana jest właśnie do zbiorników z szczepkami S P S. Dzięki takiej koncentracji tych wszystkich składników szczepki S P S podobno szybciej rosną, co u mnie wydaje się dosyć prawdziwe, bo po tych akroporach naprawdę widzę, że oblewają tą skałkę, a mam je tutaj dopiero dwa tygodnie, więc wydaje mi się, że jak na S P S-y to jest całkiem szybko. Jakie ja tutaj parametry trzymam? Mam zestaw testów z Saliferta i dwa fotometry z Hanny, tak zwane Hanki. Z Saliferta mierzę wapń, utrzymuje mi się około czterystu pięćdziesięciu. Twierdzę sobie tylko, żeby Was nie okłamać. Dzisiaj robiłem testy. Tak, wapń czterysta pięćdziesiąt, magnez udaje mi się utrzymywać tysiąc trzysta pięćdziesiąt i K H udaje mi się utrzymywać około dziesięć dziewięć na ten moment. N O trzy, tak jak mówiłem Wam wcześniej, jest dosyć niskie, dwa i pół. Zacząłem ostatnio dozować taki preparat N O trzy z Aquaforesta, jeden mililitr dziennie. I P O cztery zero przecinek jeden mi dzisiaj pokazało. Troszkę ostatnio więcej karmiłem i, i będę starał się to zbić. Natomiast zwykle było około zero przecinek zero trzy. To tak, jeśli chodzi o testy.
Jak udaje mi się utrzymywać tak stabilne parametry, ponieważ mierzę je praktycznie z dnia na dzień, K H nie spada. Na początku dosyć tak, ale udało mi się wyrównać dawkę Ballinga. Stosuję tutaj metodę Ballinga. Mam trzy baniaczki, w których są trzy osobne preparaty. Jeden podnosi nam właśnie węglany, czyli K H, drugi nam podnosi wapń, trzeci nam podnosi magnez. Aktualnie dozuję tutaj dwadzieścia mililitrów właśnie węglanów, jeden mililitr wapnia i dwa mililitry magnezu. Dozuję je za pomocą pompy Jebao, Jebao D C P czterysta bodajże. Właśnie tak dawkę K H mam rozbitą na dziesięć poszczególnych po dwa mililitry w ciągu całego dnia. Rano dozuję wapń, wieczorem dozuję magnez. To co, na dzisiaj to chyba wszystko. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was takimi szczegółami technicznymi na temat tego akwarium. Kolejny film, właśnie tak jak mówiłem Wam wcześniej, będzie o życiu, które się tu znajduje. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie komentarz na dole. Zostawcie subskrypcję, bo większość z Was, którzy oglądają moje filmy, nie subskrybują mojego kanału. Także jeśli wracacie tutaj często, a wydaje mi się, że, że tak jest, to proszę zostawcie tą subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki, cześć!